Y, siema. Y, nagrywa się? Nagrywa. To jest Roblox Doors. Bardzo gra, która jest taka ten, y, rozpoznawalna już na internecie i sobie zagramy tak sami, y, żeby ten chłop chciał do mnie to łączyć. Pierwszy raz. <laughs> Pierwszy raz gram w tą grę. Na takich ustawieniach. Znaczy grałem u, ku, u kolegi, ale tak zacinało, że mi się grać nie chciało już. A czekajcie. Yy, niech będzie coś takiego. Gdzieś tak. Dobra. Tak może być. No, E. Do, o kurde. O kurde. Ej, okej. O, hajs? Do czego nam jest hajs? Nie wiem, co ma. Dobra. A mam przytrzymać. Słyszę kroki. Dobra. Shift. Shift, Control się kuca. C też. A to czym się sprintuje? Słyszałem jakiś oddech. Jest szafa, nie wiem czemu. Wiem, że jest jakiś rush w tej grze. Dobra, za pierwszym razem. Dobra. Y. Hmm. What the fuck? Jezu.
Nie. Burza? Burze w horrorach są najgorsze. To jest za głośne. Co to było? Dobra, ja ściągam słuchawki i sobie to nieco ten. Y, setting. People, nie, setting. Y, volume. Y, co? Dobra, żebyście na mnie nie skarżyli się, że się cykam. O, um. Dobra. O, zapalniczka. Czuję się, że ta zapalniczka będzie nam pod... Co to było? Co to było? What the fuck? Co? Wychodź! Co się stało? Ale jestem obsrany jak małe dziecko. Fuck! Mhm. Mhm, dobra. O nie. Burze w horrorach. O fuck.
Yy, dobra. O nie, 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 szybko. Tam mam iść? O fuck. Obsrany jak małe dziecko. Tutaj? Dobra. Yy. Można zamknąć? Tak średnio, dobra. Aha, tutaj taka zagadka jest. Dobra. Nie. To idzie tu? Nie. To idzie tu. To tu. A to tu. No. O. Mamy pełną, mamy pełną zapalniczkę. O, o, dobra, dobra, dobra. Zdążyłem, zdążyłem. Y. O, te dźwięki mnie przerażają. Ty... Ty chuju. Ściek walony. Dobra. O nie. Nie podoba mi się to. Ani trochę. Ale gra się wydaje nawet fajna. Kur...
Nic się nie dzieje? Aha, tak po prostu się zamrugało. Nie wiem, tylko... Mhm. trzydzieści. Halo. Y. Nie podoba się to mi. Dobra, na szczęście dalej. Crouch. Krocz. Obrazy też są opętane? Myślałem, że to jest jakiś straszak sam. <laughs> Ale wyglądało z daleka. Uuu. Nie. Bo podoba mi się to. Ale to przeżyję. Dobra, idziemy do trzydziestu. Nie. Umieram. Nie ma nic? Się nie dzieje? A nie. Oczy wyrastają. Zupełnie jak w domu. Aha. Więc to nie będzie tak trollowało cały czas. Nie chcę. Mhm, dobra, nie chcę. Nie chcę. Nie wiem, nie podoba mi się ten pokój po prostu. O, o nie. Mój stary wrócił z mlekiem? Witam. Może nie chcesz mnie zabijać? Otwieraj to! Okej. Okay. Nie wiem, co się stało, że nie mogłem tego otworzyć, ale... Dobrze poszłem? Chłopie.
Dobra. Robimy zakład. Bo to nie było takie straszne. Znaczy, to było straszne, a sobie zmniejszyłem głosność. A zróbmy teraz coś takiego. Yy. Setting volume. Dobra. Idziemy na trójki. Ktoś będzie chciał ze mną iść? Nie. Dobra. Wchodzą ludzie. Mhm. No wejdźcie, please. O trzech. Cztery. Trzech. Mhm. Proszę. Kur... No nie no, nie. Nie możecie tego zrobić. Dobra, zagramy w dwóch. Przyjacielu. Jestem z jakim, jakimś bitonem. Siema. Nie chcę nic. W ogóle mam czterdzieści cztery tego. Nie chcę nic, jakieś witaminy. Po co mi witaminy? Czekaj, dobra. Co tutaj mamy? Mamy jakiś... Mamy hajs. Dobra, chodź. Uuu. O, ten okularzasty. On ma okulary w ogóle? Bo minionki mają, nie ma. Jesteś podróbą. Chińską. W Robloxie. Już w ogóle większej hańby się nie da. Gdzie ty jesteś? Dobra, tutaj. W ogóle on sam mi wszystko robi. Nie wiem, czy zauważyliście. Nie wiem, co teraz mam zrobić w ogóle. Ale biegnę za nim i on pewnie wie, co robi, bo ma skina. O. On pewnie wie, co robi, bo ma skina, więc gra w tę grę jak szalony pewnie. Yy, chodź. Minionek. Bananek. Szybciej mi idzie z nim. O, ten w ogóle jakiś gigaczad. O, haj.
Przeżył, dobra. Prawie go zabiłem. To by, to by było chamskie, jakby przeze mnie umarł. Da, napiszę mu na czacie, sorry. Może nie. Może nie będzie wiedział, o co chodzi. Hmm. Ja cię. Ja myślałem, że to burza jest, a to po prostu... No. Gdzie on jest? Dom, dobra. Myślałem, że to jest ten rush, a to jest burza. <laughs> Dobra. Mhm. Dobra, nie, przeszu- nie przeszukuję z szafy. Nie wiem, czy to ok, ok jest, ale... Cały piszę tak. Nic mnie jeszcze nie zabiło, koleś. Y. Dobra. Dobra. Ale fajnie się gra z nim. What the fuck? O, mam klucze. Hano. Co to było w ogóle? W ogóle nie przeszukuję szaf i nie wiem, czy to dobre jest, czy nie. Do końca. Ale... O, ten kurde z gigaczadem biegł. O. Tutaj go nie ma, co nie? Co nie? Mam nadzieję, że nie, bo by był problem. Czekaj, to ja mam iść z tobą. Chłop już kombinuje. Dobra, on poszedł tam. Jestem debilem jednym. <laughs> Y, mam klucz. Chodź. Follow me. Chodź. Aha, dobra. Przeżyłem? Jezu, ta gra jest straszna. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Ja się z wami żegnam i pa pa.